Elo, elo, kurczę, witam. Witam was w kolejnym filmie na moim kanale. Yy, dzisiaj dalej ciśniemy tryb Powrót Waffentragera w World of Tanks. Jak możecie kojarzyć lub też nie, w ostatnim filmie pokazałem yy, bitwę z, z punktu widzenia hartów i zagrałem rezystorem, czyli najlepszym pojazdem dostępnym z ich drużyny. Dzisiaj natomiast chciałbym pokazać rozgrywkę z drugiej strony, czyli chciałbym zagrać Waffentragerem, który oficjalnie nazywa się Blitztrager auf E sto dziesięć, choć i tak wszyscy wiadomo mówią Waffentrager. Jeśli chodzi o jego wstępne parametry, czy tak to można nazwać, nie wiem. W sumie parametrów to tu za bardzo nie mamy, więc omówię jego specjalne umiejętności, ponieważ on też ma takie. Choć może to pokażę już w bitwie. Tak, teraz przedstawię, póki czekamy, choć długo raczej czekać nie będziemy, bo tego jest, waflów jest zawsze mniej. Głównym naszym celem jest zniszczenie wszystkich hartów, bądź przetrwanie do końca bitwy i raczej większość, zdecydowana większość bitew wygrywa się poprzez przetrwanie bitwy, bo ganiać się z tymi hartami po całej mapie jest raczej ciężko. Z umiejętności, którymi dysponujemy, mamy no po pierwsze pociski, który, zwykłe pociski, którymi strzelamy, mamy magazynek czteropociskowy, penetracja dwieście dziewięćdziesiąt, średnie uszkodzenia siedemset, tak. Mamy też strzał E M P. O co chodzi? Chodzi o to, że jak celujemy działem w gościa jakiegoś i klikniemy sobie tą dwójeczkę, pod której jest przypisany ten umiejętność, to poleci w tą stronę bardzo szybko taki, ciężko to nazwać, taki promień, który spowoduje ogłuszenie przeciwnika.
You came just at the right time. I was running out of spare parts for new inventions.
O, tak bym to nazwał, przez co będzie, no wiadomo, mniej zwrotny i łatwiej będzie nam go zniszczyć. Teraz jedziemy właśnie do botów, bo patrzcie, jakieś te atakują właśnie nasze boty.
Excellent shot. Now I'll explain that it's not good to take what's not yours. Nice one.
Dobra. Jednego udało nam się zniszczyć. Teraz spróbuję jeszcze dobić któregoś z tych.
Here are my little friends.
Ajajaj, nie udało nam. Ciekawe, czy będzie na tyle głupi, żeby tędy przejechać. Raczej nie, no. No nie będziemy tutaj się raczej czaić na niego. O nie! Przechytrzyli mnie. O, udało się jednak go zniszczyć.
This is how I treat uninvited guests.
Przechytrzyli mnie właśnie, oddali energię do generatora.
It's time to stop playing around.
Niedobrze. Będą chcieli teraz wykorzystać ten czas, żeby zabrać mi jakieś H P, więc ja nie będę zbytnio na nich jechał. Zamiast tego przyczaję się może gdzieś tu. Uda mi się to? Czy nie bardzo? Chyba nie bardzo.
Byle teraz nie paść ich ofiarą, że tak powiem. No jak chcecie, to tutaj chodźcie. Ja wcale bezbronny nie jestem. Ale powiem wam, jestem zaskoczony tym, jak dobrze oni grają. Patrzcie, nawet wiedzą, że ja tutaj w tym momencie mierzę, nie chcą wyjechać. Ale mi słabo polosowało.
Krieger's on fire! Such impudence! Do you even know how to use it? Right on the mark. I'm invincible against your pop guns. Hey! Give back my plasma!
Spróbujemy zniszczyć tego, który przewozi ładunek.
How about
No i nam się nie udało. Nie wiem, z Waffentragerem mam jakiś problem z celowaniem.
No, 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 don't even think about pillaging!
Dobrze, mamy już osłonę. Ja przepraszam, że tak się mało odzywam, ale jestem raczej skupiony na rozgrywce, bo tutaj naprawdę dostaję coś mocno i mogę to przegrać, a raczej przegrać Waffentragerem to trochę wstyd.
Impudence! Do you even know how to use it? This is unacceptable behavior. That was my property! Here are my committed defenders.
Spróbujemy go tutaj wysnajpić. Dobrze, udało się.
You were too overconfident. Fine, take it. You don't even know what it's used for.
Co? Nie przebiłem go? Ale ja się skupiam nie na tych, co trzeba, bo oni teraz tam oddają ładunek. A, ja cię. Mam też taką umiejętność, która pozwala mi na teleportację, ale w momencie, jak oni wjeżdżają we trzech, ja i tak tam nie zdążę się teleportnąć, więc nawet tego nie próbuję.
I should be more careful. Only armor protects me now. Are you taking it out on my generators?
Spróbujemy za to tego zniszczyć agenta. On nie wie, że mu osłona zaraz zniknie.
Peter Module, not so fast. Ah, the Krieger's on fire! One down.
Może i tracimy życie i osłonę, ale nie pozostajemy chyba dłużni, bo też niszczymy dużo tych czołgów.
You're the one I need. Take this. This is your stop. Penetration.
O! A to niespodzianka. Boty potrafią coś robić jednak. Yy, tak. Jeszcze pokażę wam. To jest ta umiejętność, o której mówiłem. Strzał, który go ogłuszył.
Not so fast. One less problem.
Tak, to właśnie było to. Nie wiem, czy to w ogóle wyłapaliście, bo mogliście nie wyłapać.
They can't do anything to me. My shields are protecting me. Ricochet.
Rykoszet, ale nie to. To właśnie o ten laser, którym teraz strzeliłem. Nie, oni już mają trzecią energię, ale ja tą bitwę naprawdę.
Don't return without victory.
Oni bardzo dobrze grają.
Such impudence.
Jedni przyjeżdżają odwracać moją uwagę, a drudzy w tym czasie zdobywają energię.
Do you even know how to use it? Time for some one-on-one. Krieger's on fire!
Hey! Give back my plasma!
Jak to nie przebiło?
Say goodbye to your mobility.
Nie wiem, w każdym razie teraz pokażę wam jeszcze teleportację. Nie zamierzam dopuścić do tego, żeby dostał się z tą energią do generatora, więc proszę, tak wygląda teleportacja.
Let's have a chat.
Gdzie jest moje działo?
And what do you say about this?
Okej.
Right on the mark. You're not worthy of my attention.
Co? Jak to nie trafiło? Jakim cudem to nie trafiło, ja się pytam. Nie.
My shields are down.
Ja pierdzielę, jak to się stało?
Things are serious now. I'll mount multi-barrel turrets on the generators next time. Fine, take it. You don't even know what it's used for. Ah, you're all targets now. One down.
Przynajmniej udało nam się go zniszczyć, ale naprawdę.
Here are my committed defenders.
Jak do tego doszło,
This is unacceptable behavior. That was my property. You're not getting away.
że udało im się ten generator wyłączyć?
This is your stop. Ah, von Krieger's on fire.
Ale mnie idzie. Powiem wam, zagrałem Waffentragerem co prawda dopiero dwie bitwy jak do tej pory.
This is how I treat uninvited guests.
Zostawiłem sobie klucze na później, czy no na przykład na teraz. Ale, ale obydwie bitwy wygrałem. I to raczej bez problemu. A tutaj widzę, mam problem. Spróbuję wam jeszcze pokazać wchłanianie plazmy, widzicie?
Bullseye.
I odnowiłem sobie tak około dwa tysiące H P dzięki temu.
Oh, this feeling of complete superiority. Penetration.
Też tutaj chyba warto powiedzieć, że tym impulsem, którym mówiłem, że ogłuszam przeciwników, też zabieram im niewielkie ilości H P, więc to też się przydaje, chociaż no, to jest raptem czterdzieści czy tam ileś uszkodzeń, więc
I'm invincible against your pop guns. Your turn now.
moc mojej osłony spadła znacząco po tych trzech zniszczonych generatorach.
Perfect shot.
No jak to nie weszło?
You can run for now. Don't you dare touch anything!
Nie wiem, spróbuję go jeszcze zniszczyć, bo to tak nie może być.
Hit a module.
Za zero. Impulsem go potraktujemy. I staranujemy.
Forward Sentinels!
Dobrze, impuls odegrał swoją rolę.
Bring me victory! One less problem.
O nie. O nie, dobrze jest. Jest bardzo niedobrze. Oddają właśnie energię. I niestety nic na to nie poradzę.
And can your tanks do this?
I właśnie straciłem całą...
Now this'll be a real battle.
Co to za uszkodzenie od taranowania dwa i pół tysiąca? Co? A o co w tym chodzi?
Penetration.
W tym momencie utraciłem kompletnie zdolność do teleportacji. I jedyną opcją dla mnie, żeby wygrać, jest w tym momencie zniszczyć chyba.
You were too overconfident.
Nie no, no oczywiście czas też może nam pomóc, ale... No i ten kolega coś się zapewne czuje.
Nice run. How about that? Let's have a Chat. Bullseye. Time for you to rest.
No to chyba będzie pierwsza przegrana bitwa, tyle wam powiem.
Let's see. Ah, the Krieger's on fire! Take this. This is your stop. Cool down.
Nie bardzo jestem w stanie tu coś zrobić. Niestety. Oj, rozjeżdżają mnie kompletnie.
You're not getting away. Electricity serves only me.
Spróbuję zrobić tyle, ile mogę i,
No one's getting away. Time for you to rest.
i nic więcej nie jestem w stanie tutaj zdziałać.
Penetration. How about that? Nice one. What's that?
No jak rykoszet?
A ricochet.
Oni już są za mną w ogóle.
Say goodbye to your mobility. Let's have a chat.
Jak to nie trafiło?
They're done for. Your turn now.
No jak to nie trafia?
Ah, the Krieger's on fire! Stand still for a while. Excellent shot. I'll deal with you later.
Dwie minuty. No nie mam jak tego przeżyć.
You're the one I need.
Nie no. No nie ma opcji. Kompletnie już jestem na dwa strzały raptem.
I'm no longer interested in you.
No kurde, jak to nie...
I don't have time for children's games.
Jeszcze mi podskakuje ten celownik.
You'll hear from me again soon.
Abym zniszczył jeszcze tego. Słabe opuszczenie działa ma Waffentrager. Tak, no to chyba się nie popisałem w tym odcinku. Przegrać Waffentragerem to trzeba mieć talent. Choć nie uważam, żebym zagrał bardzo źle, no nie uważam też, żebym zagrał dobrze, ale ja gratuluję moim przeciwnikom, bo to oni dobrze bardzo zagrali. A, klucz do... O nie. Ale w sumie to nie ma znaczenia, czy wygrywamy Waffentragerem, tak sobie właśnie przypomniałem. Znaczenie ma to, żebyśmy dostawali przedmioty do kolekcji, a przedmioty dostajemy za zrobienie dwóch misji. Po pierwsze zniszczenie siedmiu chyba pojazdów przeciwnika. Chwilę, ja to znajdę, bo coś się nie wyświetla. Po pierwsze za zniszczenie ośmiu pojazdów przeciwnika, po drugie za zadanie siedmiu tysięcy uszkodzeń. Obydwa warunki w tej bitwie zrobiłem.
Zrobiłem szesnaście tysięcy uszkodzeń, dwanaście zniszczeń. No, tutaj to nie było tak, że jakiś gracz zrobił super wynik, bo oni po prostu wszyscy razem dobrze grali. I dodatkowo za zabicie dwudziestu jeden przeciwników w nieograniczonej liczbie bitew dostajemy rozrusznik inżyniera, to jest to, co w poprzednim materiale mówiłem. Daje nam możliwość otwarcia, nie, otworzenia, przepraszam, otworzenia skrzynki, z której może wypaść nawet czołg premium, więc tak, to dlatego no, opłaca się tym grać. Mógłbym zagrać drugą bitwę, ale nie chcę też odcinku robić czterdziestominutowego, więc na chwilę obecną to będzie tyle, jeśli chodzi o Waffentragera. Może jak będę miał czas, nagram jeszcze w przyszłym odcinku coś z tego. Choć wiem, że moje odcinki jest obecnie porywające, ale przepraszam, nie było mnie na YouTubie pół roku i odzwyczaiłem się od gadania sam do siebie. <laughs> Tak. O Waffentragera chyba mówiłem, więc... To co jest? A, wchłanianie, no, no dobra. Więc dziękuję za oglądanie. Pokazałem w sumie przypadek pokazujący, że da się Waffentragerem przegrać, więc w sumie to jest rzadsza y, czynność niż wygrywanie. Dlatego no, spotkałem się z opiniami, że Waffentrager jest nie do pokonania. A tutaj możecie zauważyć, że jest to możliwe. Pokazałem też chyba wszystkie funkcje Waffentragera, jakieś umiejętności i takie tam, więc też jestem zadowolony. Dziękuję jeszcze raz za oglądanie. Do zobaczenia w przyszłych materiałach, mam nadzieję. Cześć.